Nam obiecali jakieś pieniądze, z... nie mam pojęcia i czekaliśmy, wczoraj była mowa, że dostajemy te pieniądze przed meczem, niestety tych pieniędzy nie było i dlatego wyszliśmy później. Chcemy dograć do końca, no ale przede wszystkim teraz, żebyśmy nie zginęli sami śmiercią tragiczną, bo po prostu, żeby to nie było przedłużenie agonii, bo nie mamy na życie i dlatego tak to wygląda. Ktoś tam coś obiecuje, a później te następnej, tajemni- z następnej obietnicy nie, nie spełnia i dlatego to tak wygląda.
Schodzimy ze statku razem. No. I jestem cały czas. Powiedziałem, że my pierwsi broni nie złożymy. No. Jak będzie nam dane złożyć, no to wtedy wszyscy kapitulujemy. No.
Problemy problemami, ale kiedy się wychodzi na boisko, to gra się naprawdę optymalnie, jak się tylko potrafi. Piłkarze z Gorzowa potrafią grać w piłkę, mają bardzo dobrego trenera, więc trudno było tutaj kogokolwiek lekceważyć i spodziewać się, że jeżeli będzie mecz, to że ktoś po prostu się na tym boisku położy. Zresztą przecież to było widać, jak chłopcy z Gorzowa, pomimo tego, że przegrywali trzy dwa, potrafili cały czas gonić wynik i widać też było po nas, że jak przegrywaliśmy dwa zero, tośmy się nie poddali, tylko graliśmy do końca, konsekwencje, konsekwentnie.
Dwie bramki straciliśmy na początku meczu, to to nas troszeczkę wybiło z rytmu, bo nie tak sobie to wszystko zakładaliśmy. Na pewno boli to, że, że to było po stałych fragmentach gry, także to, gdzie mamy rozpracowane, każdy wie, za co odpowiada i, i niestety tak słaby początek meczu. Potem w przerwie padły, padły męskie słowa, widać to było na boisku, ruszyliśmy od razu, odrobiliśmy, wyszliśmy na prowadzenie. No i taki zespół powinien to utrzymać do końca. Niestety znowu kolejny stały fragment gry, bardzo ładny strzał zawodnika G K P i niestety ten mecz remisujemy tylko.
Zremisowaliśmy z przeciwnikiem godnym, z przeciwnikiem dobrym, który, który na pewno jeszcze w lidze, w lidze zamiesza. Graliśmy trochę słabiej dzisiaj, jeżeli chodzi o grę w defensywie, ale, ale udowodniliśmy, że jest to siódme spotkanie nasze, gdzie żaden przeciwnik nie goni nas do dziewięćdziesiątej minuty, gdzie my gonimy do dziewięćdziesiątej minuty i, i warunki jakieś stawiamy, stawiamy do końcowego gwizdka sędziego. Sztuką jest przegrywać, wygrywać dwa zero, przegrywać trzy dwa i się podnieść na, na trzy trzy i mieć jeszcze tam, nie mówię, że jakieś setki, ale jakieś zalążki sytuacji, z których mogły paść bramki.
Że mecz był dobry, szkoda tylko, jak jeszcze raz tu wcześniej mówiłem, że remis i tylko się cieszyć i myślę, że piłka w, w Gorzowie nie zginie i dalej będzie Stilon, tak jak kibice krzyczeli.